Kim ty jesteś?
Twoim sumieniem.
Sumieniem? Po co mi sumienie?
Bo nie pomagasz.
A jak to nie pomagam innym? Zobacz. 5% dochodów przekazywane jest na zakup alkoholu dla bezdomnych alkoholików. Takiego wała. No. I spokojnie wracamy. Witam w Otchłani Bezmyślności. Z tej strony Manaick i porozmawiamy dzisiaj o pewnej przegniłej gałęzi akcji charytatywnych. I nie mówię tutaj o jakichś zbiórkach, koncertach, tego typu rzeczach. Mówię o produktach z uśmieszkiem, słoneczkiem czy jakimś innym niedorozwiniętym serduszkiem. Manaick, ale co w tym złego? Oni przecież też pomagają. Tak, pomogą, ale przede wszystkim swoim portfelom. Przecież żeby komuś pomóc, wystarczy zrobić przelew. Ale to nie może być takie proste. Wszak to nie nakarmi portfela. Można przecież nakłonić pod przykrywką pomocy tych biednych frajerów do zakupu jakichś konkretnych produktów. Fakt, oddadzą część bądź całość zysków, ale bądźmy szczerzy, jeżeli chodzi o reklamę czy poprawę wizerunku, niewiele jest lepszych sposobów. Stracą trochę pieniędzy? I co z tego? Przyjdą nowi klienci i zapewnią większe zyski na przyszłość. Nie karmcie marketingowych molochów, kupując produkty z tandetną naklejką. Hospicje, kliniki, zbiórki pieniędzy na operacje to są właśnie sposoby minimalizujące ilość pośredników. Nie usypiajcie swojego sumienia, idąc na łatwiznę. To ty możesz pomóc. Każda kwota robi różnicę. See ya.
Jeżeli podobało Wam się to, co właśnie obejrzeliście i nie macie jeszcze dość, na pierwszym monitorze macie poprzedni filmik z tej serii, na drugim monitorze macie filmik z innej serii, która się odbywa na moim kanale. Chcecie być na bieżąco? Subskrypcja i Facebook to są właśnie miejsca, w które macie się udać.